Cześć kochani, Kapitan Freak wita was po raz kolejny na stanowisku, tym razem przy grze Baldur's Gate, a więc zaczynajmy. Tak sobie kochani myślałem troszeczkę, że ja zdaję sobie sprawę, że ta gra, a mianowicie gameplay z tej gry nie jest może najciekawszą rzeczą pod słońcem, dlatego nie wiem, czy tak zawsze da radę, ale ogólnie będę się starał wrzucać na kanał, jeśli danego dnia będzie coś chodziło z Baldur's Gate'a, będę starał się, żeby pojawiało się coś innego przy okazji. Nie wiem, czy to zawsze będzie mi wychodziło, ale tak będę się starał. Mam nadzieję, że to się uda. Dobrze, teraz przejdźmy do gry. Tutaj jesteś. Ty jesteś tym bachorem Goriona, no nie? Ta, pasujesz do opisu jak na mój gust. To nie wyglądasz specjalnie niebezpiecznie. Hm, chyba mamy kolejnego zabójcę. Z jednym się rozprawiliśmy w poprzednim odcinku. I teraz tak. Jestem jego dzieckiem, jeśli to masz na myśli. Przybranym. Trzeba mówić wprost. Wychował cię jak własne dziecko, ale nie jesteś z jego krwi. Głowa jego prawdziwego dziecka nie byłaby nic warta. Nie wiem... Nie, wiem, że to właśnie ty. Mój bilet powrotny z Rumsztoka jest. Tylko z to... Mój bilet powrotny z Rumsztoka, jak tylko z tobą skończę. Aha. Nie wiem, co mu obiecano, ale to mu się raczej nie opłaci. Tylko, Maciek, ustawię tylko zegar, bo zapomniałem przez to wszystko włączyć stoper, który by mi tutaj odmierzał, prawda, jakoś czas. A wychodzi na to, że i tak nie mogę go trafić. A, w końcu go trafiłem za którymś razem. No niestety, tak to bywa. Trafiłem go dopiero za którymś razem, ale zanim, i zabiłem go, i zabiłem go za jednym hitem, ale zanim go trafiłem, trochę minęło. No nic, jak mówiłem, będę na oficjalnym forum gry pisał, co tutaj zrobić, żeby troszkę przyspieszyć zarówno szybkość ruchów, jak i samej walki.
It shall be as you wish.
Jeszcze zobaczymy. Słyszałem krzyki, Famir. Nic ci nie jest? Lepiej nie py... Lepiej nie pytaj, Karan. Uczyłeś mnie i inspirowałeś w dzieciństwie i serce by ci pękło, gdybyś zobaczył, do czego tu doszło. Och, dziecko, za wcześnie los cię ściska w wiry życia. Jeżeli masz wszystko, co potrzebne w podróży, błagam cię, biegnij do Goriona, który czeka na schodach biblioteki, bo spieszno mu stąd odejść. Dobra, czyli tatulek na nas czeka i udamy się do niego, tylko będziemy musieli chcąc nie chcąc zrobić rundkę po mieście. Chcemy wypełnić wszystkie mini side questyki i tak dalej. Tutaj jest chyba tak, to są koszary. Mamy tu udać się po miecz. Cicho dzisiaj jak zwykle. Słyszałem o problemach na zewnątrz, coś tam o kłopotach z dostawami żelaza.
Okej. Są jakieś kłopoty z dostawami żelaza. Nie moja rzecz. Wejdźmy tu do środka. Kogo my tu mamy?
You have but to ask.
Och, co za... Och, co za noc miodem płynąca. Ten Hul ciągle jest jeszcze niezły. Biedny dureń musiał pilnować bramy dziś rano. <laughs> Nie wiem, jak on temu wszystkiemu daje radę. A tak w ogóle, co mogę dla ciebie zrobić? Owszem, mów, Likfor. Likfor? Co, co to w ogóle jest za słowo? Nieważne, nevermind. Owszem, mów, Likfor wyjaśnia, czemu Hul zapomniał wziąć rano swój miecz. Przysyła mnie, bym mu go przyniósł. Dobra, dobra. Powinien być w skrzyni pod prawą ścianą tam. Dobra, więc idziemy. Mamy je, miecz Hula. Mamy też antidotum dla chorej krowy. Hmm. Ciekawe, czy mogę tę skrzynię otworzyć. A, zamknięte. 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 No jego. Dobra, tutaj jest gościu zajęty. I teraz rzućmy okiem na mapę. Tutaj dalej w tych rejonach nic nie będzie, więc ja się mogę w sumie równie dobrze wrócić.
You have but to ask.
A, i teraz by się przydało to przyspieszenie ruchów, żeby postać podróżowała dużo szybciej niż powinna. Muszę posiedzieć, może to w plikach gry dałoby radę coś tutaj pokombinować. To jest Hul, czy to jest, to jest strażnik? Strażnik to jest chyba ten. Może mi się wydaje. Nie, to są ćwiczenia. To ty. Byłem ubiegłej nocy na jednej z najwyższych wież twierdzy i widziałem coś dziwnego. Horyzont płonął przez chwilę, jakby szło tam wielu mężczyzn niosących pochodnie. Zwykle tej drogi używają kupcy, ale przecież one nigdy, oni, one nigdy nie podróżują w nocy. One? Jakiś błąd w tłumaczeniu chyba. Może to byli bandyci, ale znowu skąd by się tam wzięło ich tak wielu? Czyżby na Candlekeep maszerowała armia? Cóż, dosyć wiele na to wskazuje. Niepokojące są to wieści. Dobra, mamy Hula. Nie spieszyłeś się, co? Gorion to głupiec, skoro starał się tak dobrze wychować kogoś takiego jak ty. I możesz mu to powiedzieć. Gdybym nie wiedział wię- gdybym nie wiedział więcej, to mógłbym powiedzieć, że cały ten kryzys z żelazem jest zasługą takich baranów jak ty, którzy szwędają się z cudzymi mieczami. Masz tu dziesięć sztuk złota, a teraz wynocha, bo jestem na służbie. Co za cham, widzieliście go? Ja mu tutaj grzecznie miecz przynoszę, a dobrze, zrobię ci przysługę, ziomuś, mieszkamy w jednym zamku. A ten taki, ożeż ty. Ożeż ty gnido mała kanalio. Ja jak do człowieka, a ten do mnie jak do psa. Wstyd, wstyd, wstyd i hańba. Dobra, tutaj jest chyba... Hmm.
Ej, dobry jesteś. Trzymaj się mnie, a zajdziemy daleko. No dobra, trzymaj się mnie, a pewnie nigdy nie opuścimy murów candlekeep. Hmm. Dobrze, że nie masz żadnej żelaznej zbroi, bo słyszałem, że bandyci zabi- zabiliby cię od razu i tylko patrzyli. I tylko by patrzyli, jakby ściągnąć z ciebie to żelazo. Mam tylko nadzieję, że cała ta afera z żelazem szybko się skończy. Dobra, uleczyliśmy krówkę. I teraz możemy iść odnieść jeszcze księgę. Dobrze, dostaliśmy, dostaliśmy jakiś przedmiot. Złoto. Hmm, dobra. No teraz jeszcze pójdziemy i sprzedamy to wszystko, po czym udamy się do Goriona. Momencik, czy ja tobie oddawałem tą książkę? Nie pamiętam już. Nie ma mi nic do powiedzenia, czyli ją oddałem. Czyli mogę wejść tutaj do karczmy, posprzedawać wszystko, co jest mi zbędne.
You have but to ask.
Dobra, i co ja chcę? Ja chcę przede wszystkim sprzedać nadmiar badziewie różnego młot. Nie. Mam siedemdziesiąt siedem sztuk złota, stać mnie na łuk? Nie, troszeczkę, chociaż na krótki łuk to może, ale dobra. Pójdziemy tu jeszcze na górę, zobaczymy może coś. Czy ja z tobą rozmawiałem? Czy rozmawiałeś już? A, to jeszcze jakiś subquest jest. O, o Boże.
You have but to ask.
Aj, wczytałem zapis. Dobra, kochani, ja ten fragmencik wytnę, bo przez pomyłkę wczytałem quick.
I shall attend to it in a trice.
Myślałem, że L mi otworzy mapę, a wyszło na to, że wczytałem zapis, więc widzimy się za chwilę.
I shall attend to it in a trice. It shall be as you... I shall attend to it in a trice.
Dobra, kochani, witam was po krótkiej przerwie. Tutaj nie widzimy się z powrotem w gospodzie z prostego powodu, ponieważ muszę jeszcze dla tamtego maga, który tam był w gospodzie, znaleźć zwój kuli ognistej. O, właśnie od niego. Firebed przysłał cię do mnie, prawda? Dobrze, oddaj mu ten zwój, ale potem pospiesz się i porozmawiaj z Gorionem. Czeka na ciebie na schodach głównej biblioteki. Zapewniam cię, że ta to sprawa wielkiej wagi. Dobrze, mamy zwój czarów. O, oni nic mi do powiedzenia nie mają. Kurczę, szkoda. Wyglądają tak kolorowo, normalnie żygnąłbym tęczą na ich widok, ale... Dobra, krótko mówiąc, mam ten zwój tak. Mam zwój identyfikacji. Kolejny jakiś błąd w tłumaczeniu. Wydawał... A, bo gościu nazywa się Firebed, a ja mam... Z jakiegoś powodu mi się to uzdrało z Fireballem. Dobrze, ale za chwilę mu oddamy ten zwój.
I shall attend to it in a trice.
Ach, cieszę się, cieszę się, że z wielkiem nie zmieniłeś swoich uczuć względem takiego starego człowieka jak ja. Wezmę twoje pergaminy identyfikacji, mam dla nich wiele zastosowań, a teraz pozwól mi rzucić na siebie niewielki czar, ochronić się przed złem, które może spotkasz dzisiejszej nocy. Tak, i został na nas rzucony czar. Momencik, jaki to jest? O, znowu bym wcisnął L. I bym miał niespodziankę. To jest czar ochrony przed złem. No dobrze, a fajnie się świecimy. Ale zanim pójdę gdziekolwiek, trzeba przeszukać te komnaty.
I shall attend to it in a trice.
O, tu cztery sztuki złota. O, troszeczkę tutaj będzie złota, troszeczkę tutaj. I się nam uzbiera. To jest zamknięte, oczywiście nie mogę tego otworzyć, bo nie jestem złodziejem. Też zamknięte. Sobie śpi w gościu snem sprawiedliwych. Niedobrze, potrzebuję więcej skrzynek. Kurde, może tak by otwartych więcej było. Tak, mogę w czymś pomóc? Hmm. Co tu by ciekawego wybrać? Tak, rzeczy samej. Możesz mi pomóc zająć się tym, co masz cennego. Czy jesteś tak szalony, by usiłować popełnić kradzież w najbardziej strzeżonym miejscu po tej stronie Calimshanu? Chyba naprawdę postradałeś zmysły. Lepiej wróć do swojej komnaty i dobrze zastanów się, jakiego błędu mało co nie popełniłeś. Kurde, zgasił mnie. A mi wydawało się, że mam wysoką charyzmę. Cóż to? Mam nadzieję, że potrafisz usprawiedliwić to wtargnięcie. Co tu robisz? Usprawiedliwić? Jesteś pompatycznym durniem, a ja postanowiłem uwolnić cię od twojej własności. Czy to dostatecznie jasne? T -t Tak. To naprawdę bezpośrednie, nie masz jednak szans. Jeżeli krzyk tej strażnicy nie usłyszę i będzie po tobie, jeśli zaraz nie teraz odejdziesz, to może zapomnę o całej sprawie. Znowu tutaj? Jeżeli tak ci spieszno napytać sobie biedy, to możesz od razu rzucić się na strażę. Jeśli natychmiast nie wyjdziesz, to je zawołam. Dobra, szybki zapis. Szybki zapis i... Hmm, dziwne, że znowu tu jesteś. Lepiej idź już. Dobra. Wygląda na to, że repertuar gróźby tego pana się wyczerpał. Dobra, wszystkie skrzynie są tu pozamykane. Ja niestety bez złodzieja nie, nie mam tej możliwości, żeby wejść.
You have but to ask.
Więc pozostało mi tylko kupić łuk, może jakąś zbroję, zobaczymy. Dobra, łuk. Mam sześćdziesiąt dziewięć sztuk złota, to będzie krótki łuk. Na długi mnie nie stać. Ogólnie ja nie zamierzam robić łucznika, ale zwłaszcza na początkowych poziomach troszeczkę, że tak powiem, trochę, trochę więcej tych strzał kupię.
Dobra, powinno tyle na początek starczyć. I przydałoby się dwadzieścia sztuk złota. Co ja mogę? Jakaś... <clears throat> Drugi długi miecz może? Na wszelki wypadek ja będę dwoma broniami chciał walczyć. Jak myślicie? Nie, już nie stać na długi miecz, więc mniejsza o większość. Ale zbroję jakąś. Skórznię chociażby. Skórzana dwadzieścia osiem sztuk. Hmm, a moment, mogę jeszcze... A, bo oczywiście zapomniałem, że jak wczytałem zapis przez pomyłkę, to jeszcze tu niczego nie sprzedałem. Dobra, to teraz tak. Długi miecz czy zbroję? Biorąc pod uwagę, że może być za chwilę nieciekawie, to jednak kupię zbroję. Dobra, jest dobrze. Wyekwipujmy się teraz. Tutaj łuk idzie jako nasza druga broń. Ogólnie mieczem du- mamy dużo większe szanse, ale do niektórych przeciwników podejście na tak bardzo niskim poziomie jest równe śmierci. A, weźmy jeszcze miksturę leczniczą do podręcznego ekwipunku. W międzyczasie czar ochrony przed złem przestał na nas działać. No trudno. Dobra, szliśmy ostatnio z tej strony z dołu, to teraz może chodźmy sobie z góry. I idziemy do Goriona i dojście do Goriona powinno zakończyć nasz prolog. Wykonałem chyba wszystkie questy związane z Candlekeep. Tak, odszukaj Goriona, reszta zadań wykonana. Dużo szybciej awansujemy dzięki temu na drugi poziom w dalszej części gry. O S I jeden. Jestem zdziwiona, że ten stary, nadęty Gorion pozwolił ci zostawić pracę i naukę. To stary wariat. Ja też zwiałam. Stary brzuchacz Winthrop szukał mnie, ale mam cały dzień, żeby zrobić to, o co prosił. Masz trochę czasu, aby posłuchać mojej opowieści? Nie, nie, widzę już, że nie. Co planujesz? Hm. I want, nasza droga siostrzyczka kochana. Hmm. O, to będzie dobre. Przykro mi, dziecko, ale nikt nie może wiedzieć, co robię. Muszę już iść. Ty też nie powinnaś zwlekać. Kiedy skończysz z robotą w stajniach, Winthrop zechce powierzyć, przewietrzyć wszystkie łóżka. Ho, zacny tekst, milordzie. Jeśli tak mówisz, widać, że sporo się nauczyłeś od starego Goriona. On też nigdy niczego nie mówi wprost. Powodzenia w podr... E, znaczy powodzenia w czymkolwiek, co będziesz robić. Wygląda na to, że węszyłaś tam, gdzie nie należało. Trzymaj się ode mnie z dala, jeśli łaska. Jesteś niemiły. Dobrze, zostanę tutaj i zajmę się swoimi sprawami. Ty lepiej już idź. Nie można pozwolić, żeby pan G czekał.
Momencik, o. Szukasz mnie jeszcze? Idź do Goriona i słuchaj uważnie, gdyż życie w niewiedzy jest tylko cieniem śmierci. To, żeś mnie pocieszył. Dobra, kończmy ten prolog. Wiem, że to niepokojące, ale musisz mi zaufać. Musisz jak najszybciej spako- się spakować. Uciekamy z candlekeep. Jak najszybciej, prędko, prędko, nie ma czasu do stracenia. Cytadela jest dobrze chroniona, ale nie ma twierdz nie do zdobycia. Hm. Ojcze, powiedz mi, dokąd idziemy. Chciałbym, ale nie mogę, bo do końca się jeszcze nie zdecydowałem. Pewnie jest tylko to, że będziemy bezpieczniejsi w drodze. Może nie zamieszkały las zapewni nam trochę spokoju, a może znajdziemy ochronę we wrotach Baldura i znikniemy wśród kłębiącego się tłumu. Nie wiem, gdzie się znajdziemy, ale mam kilku przyjaciół tu i tam. Hm, pozwól mi się zastanowić. Któż mógłby nas tu skrzywdzić? To miejsce jest fortecą i to silnie strzeżoną. Candlekeep rzeczywiście jest dobrze bronionym miejscem, ale nie jest nie do pokonania. Nieważne przecież, jak gruba jest zasłona, zawsze jest, zawsze jeden komar może się przez nią prześlizgnąć. Nie, moje dziecko, musimy wyjechać jak najszybciej, najszybciej jak to możliwe, zarówno dla bezpieczeństwa nas samych i naszych przyjaciół. Mogę iść już teraz. Słuchaj uważnie, jeśli nas rozdzielą, musisz dotrzeć do gospody pod pomocną dłonią. Spotkasz tam Khalida i Jaheirę, od dawna są moimi przyjaciółmi i możesz im zaufać. O, jakiś czar na mnie ochronny kolejny, kolejny rzucili. Musimy się pospieszyć, dziecko. Zmierzcha już i musimy znaleźć schronienie. Nie trap się, wszystko ci wyjaśnię w swoim czasie. Czekaj, coś jest nie tak. Wpadliśmy w zasadzkę, gotuj się. Oho, ogry. Łucznicy, mamy przejebane. Jesteś bystry jak na starca. Wiesz, dlaczego tu jestem. Wydaj mi swego wychowanka i nikomu nie stanie się krzywda. Opór jest daremny. Durniem jesteś, jeśli mniemasz, że dam się zwieść twojej życzliwości. Idź precz, a tobie i twoim poplecznikom nie stanie się krzywda. Przykro mi, starcze, że tak to odbierasz. Gor... Biegnij, dziecko! Ile sił w nogach! Okej, czyli my uciekamy, a Gorion poświęca się dla nas, niestety. Zabił jednego orka, jednego wojownika. Ło!
Cała obstawa została zabita, ale główny zły jeszcze stoi. Niestety padł. Niestety Gorion. Dzisiejszego ranka świt jest osobliwie nieprzyjazny. Budzisz się nagle i zdajesz, spra- zdajesz sprawę, że nie był to tylko okropny sen, w którym Gorion został na twoich oczach zarąbany w jakiejś zasadzce i nawet jego sztuka nie mogła zapobiec rzezi. Kazał ci uciekać, nie niszczy to jednak uczucia niemocy, jakie cię teraz ogarnia. Wydaj dziecko, którym się opiekujesz, mówił zakuty stal potwór. Zależało mu więc tylko na tobie. Z jakiego powodu? Gdybyż choć Gorion podsunął ci jakąś wskazówkę. Została ci już jednak tylko samotność. Nieopodal jest Candlekeep, nie znajdziesz tam jednak schronienia. Miłośnicy ksiąg opłacają swój spokój drakońskimi zasadami, wedle których wpuszczają przybyszów, nie wpuszczają przybyszów bez stawiennictwa. Hmm. I bez stawiennictwa Goriona drzwi ich siedziby zostaną zamknięte. Nie przetrwasz zbyt długo ze swoimi mizernymi zasobami. Może udałoby ci uzyskać pomoc przyjaciół, o których wspominał Gorion. Musisz się teraz udać do gospody pod pomocną dłonią. A, przepraszam kochani, że tak troszeczkę mi się język plącze, ale jak ja to nagrywam, jest prawie czwarta w nocy, spać znowu nie mogłem, to pomyślałem, że sobie coś nagram. A dobrze, wróćmy do gameplayu. Przepraszam, że cię śledziłam, ale nigdy nie opuszczam Candlekeep, a ci mnisi to tacy nudziarze. Nigdy żadnych drobnych w kieszeni. Ja, ja widziałam Goriona i jest mi strasznie przykro. Obawiałam się, że tobie też mogło się przytrafić coś złego. Skąd wiedziałaś? Gorion nawet mi nic nie powiedział. Ja przez przypadek przeczytałem pewnego dnia list, który leżał na jego biurku. Nie pamiętam dokładnie, co tam było napisane, ale może ma go jeszcze ciągle przy... Może znaczy, jeszcze jest przy jego zwłokach. W każdym razie nie mam zamiaru pozwolić ci wałęsać się tutaj samotnie. Nigdy nie zostawię przyjaciół. Pamiętaj o tym. Zostanę z tobą, dopóki nie poprosisz, żebym odeszła.
How may I be of... I shall attend to it in a trice.
Dobra. Oczywiście do Candlekeep nie możemy wrócić. Pozostaje nam udać się wzdłuż traktu. A po drodze zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oj, o! A, a kim ty jesteś? To był męczący dzień. Najpierw w nocy jakieś dziwne hałasy, teraz tłum ludzi przechadza się po lesie, ale wyglądasz lepiej od tych dwóch, których spotkałem przed chwilą. Rad cię widzę, przybyszu. Jestem Kolset. Hmm. Możesz mi pomóc? Mój przybrany ojciec i ja zostaliśmy wczoraj wieczorem napadnięci. Teraz nie bardzo wiem, dokąd mam iść.
Ta krwawa jatka na północy musi być więc efektem twojej małej potyczki. Jestem naprawdę bardzo zmartwiony tym, w jakim znalazłeś się położeniu, ale niestety niewiele mogę dla ciebie zrobić. Nie mam nic cennego, co mógłbym ci dać, za wyjątkiem kilku prostych wskazówek. Na wschód od tego miejsca znajdziesz skrzyżowanie dróg. Na północ stamtąd leży gospoda pod pomocną dłonią. Idąc na południe dotrzesz do miasta Beregost. W obu tych miejscach znajdziesz schronienie, ale pod pomocną dłonią będzie ci chyba bardziej odpowiadać. Znajdziesz tam naprawdę przyjacielską atmosferę, zwłaszcza dla osoby tak młodej jak ty. Jeżeli będziesz trzymać się dróg, to twoja podróż powinna być bezpieczna, ale to zależy od tego, gdzie się skierujesz. Nie mogę ci towarzyszyć, ale niedaleko stąd widziałem dwóch wędrowców. Sądzę, że mogą ci towarzyszyć, ale uważaj na nich. Nie wyglądają zachęcająco. Dzięki za fatygę. Powodzenia w podróżach. Powodzenia, jak to mówią. Dobrze, i teraz tutaj powinniśmy spotkać dwóch N P C-ów, którzy z chęcią się do nas dołączą. A, są tutaj. O, momencik. Ktoś mnie atak-, atakuje. Momencik.
Yes?
Atakują. Przełączyć się na łuk.
What is it this time?
Szyjemy z łuku.
Let's give them a right thrashing.
Dobra, udało się zabić draństwo, zanim podbiegło.
It shall be as you wish.
Może pogadajmy teraz z panami. Cześć, dzieciaku! Dziwne miejsce na wędrówki, co? Mój towarzysz chce ci coś powiedzieć. Dziecię błąkające się po dziczy? Chyba nie jesteś zbyt bystry, jeśli odważyłeś się zapuścić w te strony. Też już chyba masz dość. Pewnie nie jedno przeszedłeś. Rzeczywiście, jako wyraz dobrej woli mogę zaproponować mikstury uzdrawiające. Będę wdzięczny za każdą pomoc, bo darowanemu koniowi się w zęby... Darowa... A, mikrofon. Darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda. Nie ma czego się obawiać. Te mikstury nie są wcale groźne. Nie będziesz mi nawet dłużnikiem, choć twe serce pewnie będzie czuć wdzięczność. Tak jak u wszystkich dobrych istot. Może zamiast zapłaty pójdziesz z nami do Nashel. Okolica jest bardzo niebezpieczna, a my mamy zamiar zbadać pewne plotki dotyczące tamtejszej kopalni. Niektórzy nasi znajomi bardzo martwią się brakiem żelaza i zależy im na odkryciu przyczyn tej sytuacji. Może się przy... Możesz się przydać, choć nie nalegam. Mamy się spotkać z burmistrzem miasta, człowiekiem o imieniem Berum ha Hasthill. Sumienie będzie ci przewodnikiem. Chciałbym się do was przyłączyć, jednak najpierw muszę się z kimś spotkać. Może pójdziecie ze mną? Mam, mało mamy czasu, a lepiej podróżować w towarzystwie. Dobra, pójdziemy z tobą, ale nasz czas będzie kosztował. Dobra, i mamy w tej chwili tutaj dwóch nowych towarzyszy broni. Od razu zabieram im mikstury, mi się bardziej przydadzą niż im. O, o jakieś zwoje.
Co my tu mamy? Co to jest za czar? Pomniejsze drążenie kogoś tam. Zamrażający dotyk. Fajnie. Mogę rzucać czary. Znaczy mam te czary już zapamiętane w mojej księdze czarów, tylko jeszcze no nie mogę ich rzucać z przyczyn... No bo...
Yes?
A jestem po prostu za słaby jeszcze troszeczkę. Ja ich przyłączyłem, kochani, nie z jakiego, że oni mi się jakoś bardzo podobają. Po prostu uważam, że mięso armatnie zawsze się przyda.
It shall be as you wish.
A jako że podróżuję tutaj póki co sam, to jakie mam mięso armatnie tutaj K H widzicie, no trzeba pracować z tym, co się niestety ma. O, to jakiś kolejny człowiek stoi nam na drodze. Wybaczcie, ale nie mogę zatrzymać się na pogawędkę. Jeszcze jedna karawana została napadnięta na północny wschód od Beregostu i muszę zanieść tą wieść do wielkich książąt. Praca kuriera nigdy się nie kończy. Dobra, praca kurierą, praca kuriera.
What is it this time?
Ale tutaj wilki idą. Ła!
How may I be of assistance?
Miecz, bierz miecz.
It shall be as you wish.
Atakujcie wilka! Bo mnie zabije! I won. Strzelaj, strzelaj!
How may I be of assistance? You have to honor.
Albo spróbuję manewru ucieka. A. Dobra, udało się. Zabiliśmy bydlaka.
How may I? It shall be as you wish.
Chociaż było blisko, szczerze powiedziawszy. Dobrze, i teraz dochodzimy tutaj na to miejsce, w którym miała miejsce wczorajsza bitka. Dobra, rzućmy okiem, co tutaj ciekawego znajdziemy. O, tu jakiś ekwipunek tamci zostawili. Miecz, złoto. To jest długi łuk czy krótki? Zaraz sprawdzimy. Mhm. Przyda się, potem to sprzedamy wszystko oczywiście. Dobra, pas. Nie, nie mogę go zidentyfikować. Dobra, załóżmy go, zobaczymy, co się stanie. A może mag będzie w stanie tutaj coś poradzić. Dobra, to na razie leż sobie, nie wiem co robisz, ale nie jesteś przeklęty widocznie, więc yy, tutaj będziemy sobie ciebie nosić. Ćwiekowaną zbroję damy I jeden. Ty masz zwykłą, I jeden ma ćwiekowaną. Dobra. Różdżkę też naszej głównej postaci damy.
Dobra. Rzućmy okiem na mapę. I myślę, że w tym momencie, kochani, zakończymy naszą przygodę na dzisiaj. Troszeczkę odcinek nam się przedłużył, no ale co tam. Jak mówiłem, Baldur's Gate dwa dopiero się zaczyna, dopiero się rozkręca. Nie pozostaje nam już nic innego niż tylko eksplorować tą krainę. Tutaj pamiętam, że była gdzieś jakaś tajna skrytka w drzewach. Ale nie mogę sobie przypomnieć gdzie. Ale gdzieś przy drodze, przy jakimś drzewie. A że usunęli to z edycji rozszerzonej. Ale nie wydaje mi się. A, jest! Mam cię! Tutaj się, dziecino, schowałaś. Diadem. Opy- jak go opylimy, to ło! Ile ty możesz być warty, kolego? No, o, o tym, ile ten krysztalik jest warty, dowiemy się, kochani, już w poprzednim, znaczy w kolejnym odcinku.
Yes? You have but to ask.
A póki co lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie. See ya!